Kończy się rok 2020 i z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chcielibyśmy Wam przede wszystkim życzyć dużo zdrowia i czasu z rodziną i także szczęśliwego nowego roku 2021, w którym, miejmy nadzieję, będziemy mieli więcej swobody w podróżowaniu.
Na koniec zapraszamy jeszcze do obejrzenia podsumowania z najciekawszymi naszym zdaniem miejscami, które przedstawiliśmy Wam w tym roku. Linki do filmów znajdziecie w opisie. Do zobaczenia niedługo. Pozdrawiamy, Wojtek, Antykanapowcy.
Kasia.
Aktualny wygląd budynku pochodzi z 1781 roku, kiedy zakończyła się przebudowa z inicjatywy opata Michała Kosmukowskiego. Kopuła, którą widzimy na górze, jest wzorowana na tej z rzymskiej świątyni Bazyliki Świętego Piotra.
Pierwsza świątynia powstała tu w XII wieku, między 1134 a 1138 rokiem i ufundował ją Bolesław Krzywousty dla kanoników regularnych laterańskich z Flandrii. Pierwotna świątynia była pod wezwaniem świętego Wojciecha.
Teraz znajdujemy się pod kościołem parafialnym pod wezwaniem świętego Michała Archanioła.
Kościół pod wezwaniem Miłosierdzia Bożego, a kamienice, które go otaczają, to styl eklektyczny i secesyjny.
Tak, kościół Miłosierdzia Bożego powstał w latach 30. XIX wieku i na początku był to kościół ewangelicki pod wezwaniem Świętej Trójcy.
No a na jego miejscu powstał właśnie ten aktualny. No i jego...
Tak, i on został ukończony w 1789 roku. Jego architektem był Christian Schulz.
A wewnątrz możemy zobaczyć polichromię z orłem pruskim i herbem Kowar. No a cała budowa reprezentuje styl klasycystyczny. Natomiast drugi szpital to Wysoka Łąka i on pochodzi z 1902 roku, a jego twórca wzorował się na wysokogórskich sanatoriach szwajcarskich, a sam budynek prezentuje styl eklektyczny, a elewacja zdobią liczne motywy roślinne i zwierzęce.
W Grodzisku znajduje się też rekonstrukcja, jednak na razie z tego co wiem ona jest remontowana, no i niestety nie mogę wejść do środka. Nagram przez palisadę tyle ile się da, niestety do środka nie można wejść, bo osada jest nieczynna.
No, jak widać, no, mi się wydaje, że ta osada jest bardzo podobna do tej w Biskupinie. W 1840 roku i ukończenie tej przebudowy zakończyło się w roku 1841. I była ta przebudowa według projektu francuskiego architekta Aleksandra.